Rozdział 6-4, linia frontu. Tak, zgadza się. Z 500 na 550. Podrożało, zgadza się. To teraz kosztuje 550, zwykła bez niczego. Ale i tak u nas w Mediaku są zestawy ze słuchawkami, padami i tak dalej, ale niestety nie podobają mi się te zestawy, ponieważ w zestawach są podrobione słuchawki, znaczy podrobione. Nie są to słuchawki od Sony, tylko wciskają jakieś dwarfy, kwarfy, czy jakieś takie. Ciulwi, co to jest, jakaś chińszczyzna za 50 euro. Ja jakoś, nie wiem, nie lubię Xboxa. Okej. Co jest? Jak tutaj mogę? O kurczę, no. A, dobra, widzę, widzę. Tutaj mamy takie coś. Okej. No to mission. Lecimy. Nie. Nie ma ograniczonej ilości. Tutaj mamy normalnie, nie wiem właśnie, co się dzieje w tej Polsce. Szczerze powiedziawszy. Dla mnie to jest śmiechu warte. Dalej żyją pandemią, ceny z kosmosu i w ogóle. Nie wiem. Nie ogarniam tego, szczerze powiedziawszy. Tutaj normalnie mamy. Przez chwilę był problem z olejem, ale już widzę, normalnie jest. Dobra, uwaga, uwaga, pyku, myku, teraz tutaj. Zobaczmy najpierw właśnie. No nie no, tamten nie da nam przejść chyba. W tamtą stronę.
No my od roku, no to już żyjemy normalnie. My nie panikujemy jak właśnie w Polsce. No dla mnie to jest śmieszne, no. Oni też żyją dalej, nie wiem, na strachu ludzi? Nie wiem, o co im chodzi. Nawet benzyna zaczęła spadać. Już nie kosztuje 2,30, tylko euro 92. Tutaj nie, co ty? My masek nie mamy nic, nic. Normalnie idziesz do lekarza bez żadnej maseczki czy coś. Wiadomo, pozostawały jeszcze powiedzmy takie naklejki na ścianach, że o 1,5 metra trzeba zachować, coś w tym stylu, co nie? Ale nie trzeba, już się do tego nie stosuje. Koniec. Aha. No u nas euro 93 dokładnie w tym momencie. A była po prawie 2,50 w pewnym momencie. Ale ogarnia się już, jeżeli chodzi o benzynę. Wiadomo, za dużo już nie spadnie, bo to już prawie do normalnej ceny wróciło jak wcześniej. No, było, pamiętam. Okej, tu możemy, aha, to możemy przeciągnąć. I najpierw bym to przeciągnął tu. O. W ten sposób. I zobaczmy, gdzie nas to poprowadzi. Najpierw przejdźmy się tutaj. Co tam jest? Coś zebraliśmy. Okej, no to lecimy. Teraz do dźwigni. I pyk. Odblokowane. A teraz napisem Aha. Uff, no, nie wiem, jak jest w Anglii. U nas wynajem dwupokojowego mieszkania plus opłaty około 1500 euro w górę. 1600 może nawet będzie. Powiem ci, chyba że masz szczęście, bo przeważnie za studio, czyli pokój dzienny, który sobie przekształcasz w sypialnię wieczorem, kuchnia, łazienka, no to to jest koszt taki około 1200 euro. O, tak bym to powiedział. Chyba że wynajmiesz od miasta, no to do 1000 euro się zamkniesz. Wiesz, nie wiem, ja ci nie powiem, nie znam się. Ja mogę tylko powiedzieć o cenach w Holandii. No u nas kawalerka od 1200 euro w górę. O, to jest, tyle mogę ci powiedzieć. Chyba że losujesz od miasta, no to do 1000 euro z rachunkami się zmieścisz. Wynajęcie na przykład pokoju to jest takie 600 euro. No minimum, czyli nie wiem, 1700 to jest na rękę? 1600, 700, jakoś tak, nie chcę cię skłamać. 1600, 700 euro na rękę. Bez żadnych kwalifikacji. Idziesz po prostu sobie na magazyn, dziękuję, do widzenia. Robisz sobie na podłodze. Aha, czyli tu musimy przeciągnąć naszą maszynerię. No i śpisz powiedzmy na agencyjnym wtedy, no to automatycznie odejmują ci za zakwaterowanie, czyli to jest około 120 euro na Czyli jeżeli jedziesz przez agencję i śpisz na agencyjnym, no to oni ci automatycznie zabierają 120, 125 euro, coś takiego, czyli na miesiąc to wychodzi jakieś 500 euro, czyli automatycznie zostaje ci około 1100. Do tego obowiązkowe ubezpieczenie to jest 100, 120 euro, coś takiego, czyli zostaje ci wtedy 1000 euro na twoje rozpierdzielenie, że tak to ujmę. I na przeżycie oczywiście, wiadomo, jedzenie trzeba kupić i tak dalej. No to jedzenie, jeżeli chcesz normalnie jeść, gotować, a nie wegetować, od 50 do 100 euro musisz wydać. To mówię od razu. Czyli po wyżywieniu, opłaceniu agencji, ubezpieczeniu zdrowotnego, powiedzmy zostanie ci, nie wiem, 600 euro. Na najniższej. Tak. Na tydzień. Dobra, od 50 do 100 euro. Zależy kto co je, jak lubi jeść i tak dalej. O. Od 50 do 100 euro. O. Okej, poleciał. I lecimy. Po prostu żyjesz. Ale wiesz, ale nie oszczędzasz. O, ja mówię o takim czymś, że wiesz, że żyjesz, a nie wegetujesz. Idziesz sobie, kupisz sobie to. Chcesz kupić to, idziesz, kupujesz sobie to. Ja mówię o takim życiu.
A nie, że dzień za dnia liczysz grosze normalnie, jak tutaj przeżyć i tak dalej. Tylko o tym, że po prostu się nie martwisz o to, co zjeść i tak dalej. Ja mówię o takim właśnie życiu, a nie o wegetacji, bo dużo ludzi wegetuje, wyda powiedzmy 50 euro na tydzień, żywi się, nie wiem, o suchym chlebie i maśle, <laughs> nie wiem, i resztę wyda, nie wiem, na marihuanę albo na alkohol, albo Bóg wie na co. I aby tylko przetrwać do następnej wypłaty. Co, dzióbku? Jak to śmieci? Przecież wywalałem dzisiaj. A. A dzióbeczka się tam robi? Co? Można i tak. Konwerter energii. Kamień słoneczny zostanie zapełniony. Ten gadżet przetwarza nadmiarowe zniszczone kamienie słoneczne w energię reliktu. Sprawdźmy, co to jest za energia reliktu. Ło, nawet nie zauważyłem. Knack już ma 9 metrów 20 centymetrów. A tutaj jak? Dalej mamy jeden tylko punkcik. Energii, aha. Czyli w tym momencie będę zbierał energię reliktu. Dobra. O, dziękuję, dzióbka. Ha, dostałem Marsa. To ile ty masz lat? A no tak, no mówiłeś, no.
No ja w Polsce raz pracowałem, ale to pracowałem za 1200 zł na miesiąc. No to też było grubo i też starszej część trzeba było oddać na przeżycie. Leci jak inak, leci jak buldożer. O! Jest nasz główny
Jedna chwileczka.
boss. O, mamy 10 metrów. O, no to dobrze. Ile tak wychodzisz na tym jako dozorca? W sumie nie wiem. Co robisz jako dozorca w sumie? Mhm. Nieźle. Jak? Ale to jest na rękę? Już? Aha, w ten sposób. Aha, aha. Aha. No, bo legalnie inaczej się nie da, no wiadomo. No ale nie, no to nie jest źle. Nie jest źle. Mając właśnie tak trzy tysiączki. Aha. Mhm. No spoko. Czyli co, więcej obowiązków, ta sama pensja, czy coś podnieśli? <laughs> Czy po prostu jest to tak rozdzielone, że obowiązków w sumie wychodzi tyle samo.
Kimkolwiek jest, dam mu popalić.
<laughs> A, chociaż tyle, chociaż tyle, no. No to dobrze, dobrze.
Sam ty to wykończy co najwyższy.
Jeszcze chwilę, Rotari. Przełącz mnie.
O, znowu on?
Witaj, Knack.
Gandahar.
We własnej osobie.
Myślałem, że się ciebie dawno pozbyłem.
Myślenie nie jest twoją mocną stroną, Knack. Przygotuj się na swój koniec. Ostatnim, co w życiu usłyszysz, będzie mój głos.
A nie! Właśnie, że mój! Zaraz nastąpi twój koniec.
A no to to już nie fajnie w takim razie. Starcie z Rotarem. 6-5. Zapiszę filmik szybciutko.